Start! To jest mniej więcej symulacja tego, w jaki sposób rowerzysta będzie pokonywał skrzyżowanie Sienkiewicza z Piłsudskiego po remoncie, gdy będzie jechał z Sienkiewicza i będzie chciał skorzystać z tej to oto widocznej drogi dla rowerów. Na początku będzie musiał przejść przez barierkę razem z rowerem, później będzie miał do pokonania zadanie w windzie, następnie bieg po schodach, wyminięcie pieszych, powrót po schodach. No i zobaczymy, kto w najkrótszym czasie to zrobi, ten dostaje nagrodę.
Ty drugi kupisz sobie, nie?
Minuta 23. Karol Mocniak, Rowerowy Białystok. Obecnie została wydana decyzja środowiskowa i jeszcze będzie można chyba przez tydzień o niej się odwołać. Nie, nie chcemy tego robić. To by zatrzymało całą inwestycję, a no nie chcemy być kojarzeni z osobami, którzy no, blokują rozwój miasta.
Może jakieś takie ogólne pytanie.